I jesteśmy przy Panasonicu, dziewiątka serii High Performance. I teraz tak jak powiedziałem, włączamy, pompa jest włączona. Wyłączamy, pompa nie działa.
No, wyłączam.
To jest pierwsza funkcja podstawowa. Kolejną rzeczą to jest ustawienie trybu. To jest informacja, jaka Państwa będzie informować, jaka Państwa będzie tu interesować, czyli generalnie tryb pracy. Lewa kafelka to jest tryb pracy. Pompa obecnie mamy słoneczko, czyli pompa obecnie pracuje tylko w grzaniu domu. Grzejemy tylko dom.
Mhm.
Jeżeli chcemy, żeby urządzenie pracowało tylko na podgrzew ciepłej wody użytkowej, zmieniamy na kranik i akceptujemy.
Tak. Dobra.
Pompa.
A czy akceptuje się środkowym, tak? Tym.
Tak, tym się akceptuje środkowym.
Dobra.
I teraz tak, i teraz widać ładnie, tutaj pompa pokazuje, co ona robi, czyli pracuje sprężarka na potrzeby grzania wody.
Ale dobra. Mhm. Ciepłej wody użytkowej, ale niekoniecznie to chcemy.
No i teraz, żeby w trybie zimowym, czyli jak ma być grzanie domu i ma być grzanie ciepłej wody użytkowej, zmieniamy i to, i to.
Tym. Mhm. I to, i to, dobra. Ta sprawa jest jasna.
I pompa sama, pompa działa na zasadzie trybu przełączeniowego. Albo grzeje tylko ciepłą wodę użytkową, albo grzeje tylko dom. Nie ma tak, że może pracować równocześnie i tu, i tu, dawać ciepło.
Ale to znaczy, że to.
I za to odpowiada ten zawór przełączeniowy.
Dobra, ale teraz tak.
Pompa ciepła ma zawsze priorytet grzania ciepłej wody użytkowej. Można to zmienić, ale generalnie tak jest w domyśle. Priorytet jest grzania ciepłej wody użytkowej. Potrzebuje około, żeby zagrzać zbiornik 200-litrowy, potrzebuje około 2 godzin do 3, żeby zagrzać pełen zład wody do określonej temperatury, którą tu chcemy.
200. Mhm. Dobra.
Do tego zaraz przejdziemy.
A później się automatycznie przełącza na ogrzewanie.
A potem przełącza się automatycznie na ogrzewanie. Jeżeli temperatura będzie już uzyskana w domu, to to się po prostu wyłączy.
Samo, samoczynnie.
Samo. Czyli pompa będzie włączona, ale sprężarka nie będzie pracować. I ona sobie będzie próbówkować informację, czyli sobie wyrzuci temperaturę zasilającą, poczeka na temperaturę powrotu i sama będzie wiedzieć, bo będzie miała deltę temperatur, czy jest w domu zimno, czy jest chłodno.
No.
I będzie sobie tak wprost
Dobra. Czyli na razie.
Temperaturę się ustawia jakoś?
proporcjonalnie, tak, co Państwa interesuje.
Bo to znaczy tak. Mamy.
Może teraz sobie omówmy zmianę trybu, znaczy zmianę temperatury zasilania, znaczy zmianę temperatury w zbiorniku samym. I tutaj tą kafelką po prawej stronie, jak mamy włączone obydwa tryby, to kafelką po prawej stronie zmieniamy temperaturę, jaką chcemy mieć w zbiorniku.
Mhm.
W chwili, tak, ciepłej wody użytkowej.
Ciepłej wody użytkowej, czyli to mamy niższą 51 albo 50, albo 52, 53.
Tak.
Oczywiście to jest do jakiejś tam Sensownej granicy, powiedzmy, rozwiązane.
Jasne. Powiem Panu tak, najlepsza moim zdaniem to jest utrzymywanie w zbiorniku 45 stopni. To jest tak, że jest woda gorąca, bo temperatura ciała to jest 36,6. Jeżeli damy 45, to jest już parząca, generalnie dodawamy, ale odczucia i to każdy dom jest indywidualnie.
Teoretycznie to sobie można ustawić samemu.
Każdy potrzebuje mieć inną wodę do kąpania i tak dalej.
Dobra. Czyli tak, momencik, teraz to...
Jeszcze tutaj tylko zanim jestem, to tylko poinformuję, że pompy ciepła mają takie działanie, że jeżeli na dworze będzie temperatura okolice 35 stopni i ustawi sobie Pan temperaturę tutaj, że Pan chce mieć 55 stopni, to sprężarka się nie włączy i będzie uaktywniona grzałka tylko.
Mhm. Mhm.
Tu mówię o kopercie pracy sprężarki.
Mhm.
Czyli trzeba mieć tą temperaturę tak ustawioną w miarę rozsądnie, żeby nawet jak będzie bardzo gorąco na dworze, żeby ona nie uaktywniła grzałki.
Za dużo nie obciąża grzałki. No, mieć w domu temperaturę 20 stopni załóżmy.
No i teraz mamy dwie opcje grzania z pompy ciepła. Pierwsza opcja to jest opcja bezwzględna, czyli pompę można ustawić tak, że tutaj będzie Pan miał podświetlone tylko temperaturę, jaką Pan chce, żeby szła w instalację.
Znaczy temperatura wody, która idzie w instalację.
Tak, czyli tu ma Pan wszędzie ogrzewanie podłogowe.
Tak. Tak.
No, czyli możemy ją ustawić bezwzględnie, zamiast tego zera i tu plus 1, plus 2, czy tam minus 1, minus 2, bo to się tyczy krzywej grzewczej, do której zaraz przejdziemy, ale tu możemy ustawić ją bezwzględnie i Pan sobie sam będzie tutaj ustawiał, chcę mieć na zasilaniu 28 stopni. Albo chcę mieć na zasilaniu 30 stopni.
Dobra, tylko to wtedy jest...
Jest
Dobra.
minus, bo agregat nie słucha się pogody, tylko słucha się tego, jakie ma tutaj, jaką Pan chce mieć temperaturę zasilania.
Nie, no to lepiej... Nie. No to ja wolę mieć, żeby się słuchał i żeby mi robił, żeby mi tak regulował temperaturę, żebym miał w domu 21 stopni załóżmy.
No to teraz pompa właśnie jest tak ustawiona na trybie nastawy zależnej od temperatur zewnętrznej, tak zwanej na krzywej grzewczej. I teraz w zależności od temperatur panujących na dworze, pompa ciepła sama wie, jaką dać temperaturę zasilania.
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli będzie bardzo zimno w domu, to na temperaturze, na delcie temperatur, czyli na tym powrocie, który tutaj jest, będzie wiedział, że jest za zimna temperatura dostarczana do pompy i będzie musiała podbić temperaturę wypuszczającą, czyli temperaturę zasilania.
Mhm.
I jedna jeszcze rzecz, na przykład jest, w jednym pomieszczeniu są trzy obwody tych, nie?
W takim temperaturze 21, żeby...
To teraz jeszcze tak w drodze obsługi sterownika, nie?
Mhm.
Tu na samym dolu takie kafeleczki, jak ja to mówię, czekoladka, włączamy i to są takie główne funkcje podstawowe.
Włączenie i wyłączenie pracy ciepłej wody użytkowej. Taka rączka ala siłacz, no to powiedzmy sobie, to jest włączenie trybu Power Boost, czyli praca z pełną mocą. Tryb Silent, jeżeli, nie wiem, sąsiad jest tam,
Sąsiad jest kawałek, więc tutaj.
no ale jeżeli mamy jakiegoś tam sąsiada, który mówi, że kurczę, no hałasuje trochę, choćbyś nocą mógł to trochę przyciszyć, no to nocą, wieczorkiem można sobie włączać tryb,
No. Mhm.
jest harmonogram, można ustawić i jest kilka trybów tego trybu Silent, nie?
Mhm.
Tu jest włączenie grzałki z palca, czyli nie wiadomo, co się dzieje, nie wiem, mamy święta, firmy instalacyjne nie odbierają i tak dalej, no co robić, no to prawdopodobnie nie ma czynnika w układzie, a chcę mieć ciepłą wodę, no to i chcę mieć generalnie ciepło w domu, no to uruchamiamy grzałkę z palca. Czyli grzałka, która jest ukryta w hydromodule, po prostu uaktywniamy grzałkę i ona wtedy pompa ciepła nie pracuje na zasadzie układu sprężarkowego, tylko pracuje na grzałce.
Mhm. Na zasadzie nagrzania wody, czy grzejnik elektryczny.
Tak. Tutaj jako kocioł wtedy elektryczny, nie?
Mhm.
No, tutaj mamy ustawienie harmonogramów. No i tu jest opcja, której nigdy nie pamiętam, ale to jest włączenie chyba trybu chłodzenia albo defrost. Tutaj musiałbym się, że tak powiem, doinformować, co ta konkretnie opcja, mnie ona nigdy nie interesowała, bo nie jest mi potrzebna.
Mhm.
To jest powrócenie do opcji pierwotnych i tam z kłódka wiadomo, o co chodzi, czyli blokada.
Mhm. Blokada.
No i teraz przejdźmy sobie do opcji. Aha, żeby w ogóle cokolwiek w pompie poprzestawiać, musimy mieć pompę wyłączoną.
Mhm.
I teraz włączamy opcję. I mamy już tu przechodzimy w poszczególne opcje, czyli jest ustawienia funkcji, sprawdzenie systemu, ustawienia indywidualne, konto do serwisanta, ustawienia instalatora. To Państwa nie będzie interesować. Ustawienie funkcji. Tu przechodzimy do harmonogram tygodniowy na opcję grzania nie polecam. Harmonogram wakacyjny wiadomo, planuje sobie Pan urlop, to można sobie już klepać, żeby już o tym nie pamiętać i jak Państwo wrócą sobie z urlopu, to ona już sama będzie wiedzieć, że ona wchodzi na normalnie tryby pracy.
Mhm. Mhm.
To się wszystko tu ustawia.
Mhm.
Harmonogram pracy cichej to też o tym, co wspominałem w tych kafeleczkach, dlatego to jest taki szybki, szybki podgląd, a wszystkie opcje są dostępne z tej pozycji, nie?
Nerwowy sąsiad. Mhm.
Grzałka pokojowa to też mówię, grzałka pokojowa, chodzi o to, że uaktywniamy to grzanie układu grzewczego z pozycji grzałki, czyli tym prądem, nie?
Mhm.
Grzałka zbiornika, bo to mamy <laughs> też grzałkę dodatkową zbiornika do wygrzewu, dezynfekcja termiczna zbiornika, czyli zapobieganie tych powstawaniu bakterii Legionella.
Mhm.
To z takich opcji ustawienia tu funkcji podstawowych. Sprawdzenie systemu to jest bardziej informacja dla Pana tutaj. To można sprawdzić sobie nawet w trybu włączenia pompy ciepła. I tu Pan sprawdza sobie monitoring poboru energii, czyli od momentu instalacji ona pobrała 34 kWh, żeby zagrzać tutaj ten, tu było zimno i to, żeby to wygrzać.
Mhm. Dobra, niech pan na razie ustawi.
I tu w ustawieniach instalatora musimy potwierdzić ustawienie systemu, ustawienia działania i grzanie i nastawa temperatury zasilania grzania na krzywej. I tu oto mamy tą krzywą, czyli powyżej 15 stopni Celsjusza pompa po prostu się wyłączy, nie będzie, znaczy wyłączy, będzie włączona, ale sprężarka nie będzie pracowała w trybie grzania, ogrzewania podłogowego, nie będzie wypuszczała temperatury zasilania na układ grzewczy. Poniżej minus 5 pompa ciepła zaczyna wchodzić w tryb maksymalnej pracy na ogrzewanie podłogowe. I tutaj mamy zakres 38 stopni maksymalnej temperatury zasilania, którą będziemy wypuszczać na instalację ogrzewania podłogowego. No i to minimalne przy plus 15. I tu mamy tą krzywą, która będzie wprost proporcjonalnie rosła wraz z obniżeniem temperatury na zewnątrz.